Dzień dobry, dzień dobry, Krzysztof Rapanujo, Bobylowski się kłania, witajcie, witajcie serdecznie na moim kanale, a dzisiaj jesteśmy w takim bardzo dużym parku rozrywki, nazywa się BillyBird, tutaj w Holandii. Ja w zasadzie nagrywam taką krótką zajaweczkę z tego parku. Dzisiaj przejedziemy się z Żabką właśnie tym małym rollercoasterem. A po więcej informacji zapraszam oczywiście na ich stronę internetową. Link zostawiam w opisie. Także co? My powolutku się zbieramy z Żabką, idziemy tam zjechać tym małym rollercoasterem.
Yes.
Yes.
You ready?
Jesteśmy gotowi, Żabciu? O, siunge, junge. Ale mnie wyciągnęłaś. Robię to tylko dla ciebie, Żabciu. Wiesz o tym? Tak, tylko dla ciebie. I jedziemy. Trzymaj się, Żabciu. O masakra. Mały rollercoaster, ale wydaje się i tak, że jest duży, wiesz? Żabko. Trzymamy się i nie dajemy się. Jakbym nie przeżył, Żabciu, to co? <laughs> Przeżyję? Nie będzie zawału? <laughs> Ruszamy! Ło! Żabciu! Widzisz na mnie? <laughs> Ale jazda! Ale jazda! Nie! Teraz jazda! O, chwila przyjemności! To był Krzysztof Rapanujo, Bobylowski z Żabką. Pozdrawiamy was!